Dzień dobry, moje nazwisko Zbigniew Gaca-Richter. Reprezentuję Stowarzyszenie Grupa Militarna Pilica. Jesteśmy z gminy Wyśmierzyce, to jest w powiecie białobrzeskim, w województwie mazowieckim. Organizujemy w Spale po raz trzeci już mały piknik, czy też zlot militarny. Pierwszy organizowany był kilka lat temu na bunkrze w Konewce. Był zlot w ubiegłym roku i jest również w tym roku. My jako grupa jesteśmy organizatorem. Pomagali nam w organizacji chłopcy ze Stowarzyszenia Batalion Tomaszów i kilka innych grup rekonstruktorów. My osobiście przyprowadziliśmy kilka ciekawych pojazdów. Ten za nami BRDM 2RS, taki opancerzony pojazd rozpoznawczy, ciężarówka amerykańska Reo Kaiser, mała ciężarówka szosowo-terenowa GAZ 66, Star 266, Mercedes G i Hummer w wersji logistycznej. Mieliśmy też taki pojazd gąsienicowy Volvo BV, który miał wozić ewentualnie osoby, które były chętne na przejażdżki, i sanitarka Dodge WC54 z 1943 roku. Ogólnie na zlocie było ponad 100 uczestników, prawie 60 pojazdów, z tym, że było to dosyć płynne. Zwiedziliśmy okoliczne miejscowości. Głównie koncentrowaliśmy się na zwiedzaniu umocnień rzeki Pilicy z okresu II wojny światowej, ale też chętnie obejrzeliśmy nowy obiekt areny lodowej. Byliśmy na Szańcu Hubala i w kilku innych miejscach, które związane są z pamięcią o majorze Hubalu. Generalnie imprezę zaliczamy do bardzo udanej. Martwi nas tylko niewielkie zainteresowanie jak gdyby mieszkańców i wczasowiczów, którzy są w Spale tego typu przedsięwzięciami. Chciałbym podziękować gospodarzowi terenu, czyli panu wójtowi Bogdanowi Kąckiemu. Pomagał nam również w organizacji pan Robert Papis.